Takich emocji to w tym sezonie jeszcze nie mieliśmy, a zwycięstwa Ruchu po karnych to chyba nigdy nie mieliśmy.
Ja w swojej sportowej przygodzie jeszcze nie wygrałam meczu po karnych, a więc fajne, nowe, kolejne doświadczenie, o które jestem bogatsza po tym meczu. No ale też muszę wspomnieć tutaj o tej trochę gorszej stronie, że musimy pamiętać, że mecz trwa 60 minut i nie ma miejsca na rozluźnienie. Meczu nie wygrywa się w 58 minucie, tylko w 60. A więc taka mała nauczka dla nas. Fajnie, że z takim happy endem. No i co? I teraz już tylko dalej, bo myślę, że ta wygrana jest bardzo budująca.
Popełniliśmy parę głupich błędów, no i skończyło się karnymi, ale cieszymy się, że zdobyłyśmy te dwa punkty przynajmniej.
Trochę jest niedosytu, bo prowadziliśmy trzema bramkami w końcówce i pozwoliliśmy Kościerzynie nas dogonić, jeszcze miały piłkę na to, żeby wygrać ten mecz. Cieszą dwa punkty, styl dzisiaj pozostało wiele do życzenia, zwłaszcza pierwsza połowa, w której nie wykorzystaliśmy kilku stuprocentowych sytuacji, dlatego też męczyliśmy się do samego końca.